Hejka rodzinko, z tej strony Tato i widzimy się w cotygodniowej serii Tato Mobilnie, w której recenzuję gry. W tym tygodniu dosyć poważna recenzja, może nie poważna, może trochę będzie mniej śmieszków, po prostu uznałem, że ta gra jest warta uwagi i naprawdę dobrze by o niej było porozmawiać. Także w tym tygodniu gra Loot Hunters, stworzona przez firmę Running Pillow i ograłem parę gier z tej firmy, jednakże to jest czysta perełeczka, gra, którą każdemu polecam. Jeżeli lubicie grindery, lubicie pogrindować sobie trochę, polecam jak najbardziej tą grę, bo wkręca na godziny, naprawdę. Na starcie może nie jest ciekawie, macie wojownika, który jest teoretycznie tankiem, plus parę bardzo słabych czarów, ale w momencie, gdy odblokujecie ich trochę więcej, uzbieracie trochę pieniążków, żeby odblokować sobie na przykład maga, wtedy naprawdę przyjemnie się expi. Jeżeli dojdziecie do mid-game'u, odblokujecie większość mapek, naprawdę można stracić godzinę clearując to wszystko, jak i przy tym naprawdę dobrze się bawić. Gra ma ciekawe systemy, jak na przykład czat dla wszystkich graczy lub tryb multiplayer. Macie takiego dungeona, którego możecie czyścić z graczami na trzech różnych poziomach. Jest to bardzo fajny, fajny patent, czujecie, że gracie z nimi ludźmi, a nie tylko samemu. Dodatkowo openingi skrzyneczek, jakieś losowanie za dzienne logowanie i takie inne bajery. Jest naprawdę tego trochę, nawet zalogować się i wejść, zdobyć, wyjść. A jeżeli chcecie trochę pofarmić, no to jest naprawdę co farmić. Przedmioty są drogie, trzeba na nie długo farmić, ale to jest też jeden z minusów, gdyż przedmioty same w sobie nie dają dużych profitów. No niestety wyższe przedmioty niby są lepsze, ale zazwyczaj o bardzo małe ilości statystyk, dlatego jest to taki grinder, który jest dobry na pierwsze powiedzmy 20-30 godzin gry. Potem niestety musisz grindować kolejne 3 godziny, żeby zdobyć zbroję, która ma 3 życia więcej, czy coś takiego. Także kto grał w Diablo, to wie, o co chodzi, że farmisz, żeby mieć powiedzmy przedmiot z 10 statystykami więcej, tak? Także na midgame jak najbardziej polecam, ale ten endgame jest trochę nudny, to jest minus tej gry. Minusem też i gry też jest to, że lubi się zaciąć, lubi się wam nie załadować dungeon i coś wam wywali. Minusem tej gry jest też brak aktualizacji, gdyż, nie wiem, firma Running Pillow, jak widzę po tej i po innych grach, niestety jakby nie próbuje dodawać różnych fajnych rzeczy do gier. Macie 200 czarów i musicie upgrade'ować każdy z osobna, bo 10 czarów daje wam czar lepszy. A jak macie 200, to musicie kliknąć upgrade, OK i potem jeszcze zaakceptować i już macie 190 czarów i jeden lepszy i musicie tak klikać 20 razy, a potem zdobędziecie 20 lepszych czarów i z nich tych 20 lepszych czarów musicie zrobić jeszcze dwa jeszcze lepsze czary niż te, co już były lepsze. Jest bardzo dużo klikania.
Powinna być jakaś taka, wiecie, że mogę wszystkie naraz sobie ulepszyć. I jest w tej grze sporo, sporo błędów. Jednakże, mimo wszystko naprawdę bardzo, bardzo polecam. Z całego serduszka, tato wam mówi, ściągnijcie tą grę i spróbujcie. Ściągnijcie tę grę i spróbujcie w nią zagrać. Ja nawet nie wiem kiedy traciłem na tą grę po 2-3 godziny, siedząc i łomocząc w kółko te same potworki, bo było fajnie. Bo było fajnie, naprawdę. Zdobywałem węgiel. Mogłem zdobyć węgiel i mieć węgiel, a potem zrobić sobie różdżkę. Wiecie, jakie to jest fajne przyjemność w ogóle mieć taki węgiel? Ja wiem. No niestety ta gra daje wam też fajniejsze materiały, jakąś smołę, czy szkło, czy w ogóle czerwone kamienie. I niestety gra wymaga od was mało czerwonych kamieni, a daje wam ich dużo. A węgla, który jest podstawowym składnikiem do wszystkich rzeczy, daje wam mało, a wszędzie trzeba go dużo. O ile się nie pomyliłem, to tak. I to jest minus tej gry, że niestety, ale musicie farmić bardzo dużo podstawowych materiałów, które są wam cholernie potrzebne, a te, które są jakby droższe, lepsze materiały, to nigdzie ich nie potrzeba, a macie ich mnóstwo. Mimo wszystko, bo tutaj narzekam na grę, mówię o niej raz fajnie, raz źle. Słuchajcie, ściągnijcie tą grę, naprawdę ściągnijcie tą grę, jest świetna. Tyle chyba w temacie, nie mam co więcej powiedzieć. Gra jest świetna, tato recenzjuje, tato mobilnie. Tak, Loot Hunters polecam jak najbardziej z całego serduszka. Patryk Tato Papierski dzisiaj w dosyć chaotycznej recenzji, ale no niestety trudno mi opowiadać o takiej grze. Dziękuję wszystkim za uwagę. Do za tydzień. Elo.